Miasto Sztuka. Ogólnopolska interdyscyplinarna konferencja naukowa poświęcona sztuce w kontekście miejskim. Organizowana przez Koło Naukowe Studentów Historii Sztuki i Centrum Kultury Zamek. Konferencja ma na celu rozpocząć dyskusję na temat sztuki w kontekście miejskim. Czy taki kontekst w ogóle istnieje? Czy poznaniacy są zainteresowani tym tematem? Sprawdźmy to.
That comes and goes both day and night. I see the sign of his smile. I see the signs we're back in style.
Konferencja dotyczy ogólnie sztuki w kontekście miejskim, ale chcieliśmy, żeby to była konferencja interdyscyplinarna, także mamy jakby i spojrzenie ze strony historyków sztuki, ale mamy także prelegentów architektów, urbanistów, związki sztuki z miastem, ale także miasto jako inspiracja.
Konferencja Sztuka Miasto trwała trzy dni. Każdy z nich miał swój motyw przewodni. Piątkowe wykłady dotyczyły sztuki, sobotnie miasta, a niedzielne zajmowały się zagadnieniem działania w mieście. Prezentacje były prowadzone przez studentów, doktorantów i osoby zajmujące się na co dzień historią sztuki i urbanistyką.
Wczorajszy dzień był poświęcony sztuce. Zaczęliśmy referatami dotyczącymi sztuki dawnej, między innymi fundacji mieszczańskich w kościołach gotyckich. Później rozmawialiśmy o mieście w sztuce, w jaki sposób jest przedstawiany na przykład w obrazach Giorgia de Chirico, a następnie rozmawialiśmy o tym, jak miasto jest przedstawiane w literaturze.
Temat mojego wystąpienia dzisiaj to było prawo i planowanie zagospodarowania przestrzeni, a kształtowanie życia artystycznego w mieście. Jeden pan z widowni wspomniał o projekcie Dzielnicy Kultury. Tego typu zamierzenie myślę, że w tej chwili bardzo dobrze by pasowało do inwestycji, które się odbywają, czy rozwoju, który się odbywa na Śródce w Poznaniu. Tam w końcu miasto zadecydowało o umieszczeniu obiektu kultury, a rynek śródecki się fantastycznie rozwija.
Sztuka jako metoda w kulturowych studiach miejskich, prawo i planowanie zagospodarowania przestrzeni, a kształtowanie życia artystycznego w mieście, czy muzyczna ilustracja miasta w poematach symfonicznych. To tylko niektóre tematy, które były poruszane podczas trzech dni konferencyjnych. Po wykładach można było wziąć udział w dyskusji, słuchacze dopytywali przemawiających o szczegóły poruszanych zagadnień, ale też dzielili się anegdotami związanymi z danym tematem lub swoimi przemyśleniami.
Dużo dzieje się w samym Poznaniu, też wydaje mi się, że jest potrzeba takiej dyskusji. Po prostu chciałyśmy zachęcić bardziej takie grono naukowe, ale nie tylko, bo również jakichś artystów czy aktywistów, żeby po prostu razem zebrać ich i żeby oni się wypowiedzieli po prostu na ten temat.
Dużo osób się w to zaangażowało. Jesteśmy w sumie najbardziej dumni z tego, że referenci są z całej Polski, z największych miast, z Warszawy, z Gdańska, z Katowic, z Łodzi, z Wrocławia. Duże jest też środowisko z Poznania, także jakby ten cel e, wspólnej takiej debaty międzymiastowej, to co chciałyśmy uzyskać też, to się oczywiście udało. Na pewno będziemy chcieli, będziemy chcieli kontynuować też e, konferencję interdyscyplinarne, które właśnie powodują dialog między, między różnymi dziedzinami nauki, nie tylko oczywiście humanistycznej.